Legendy kulturystyki oraz metody treningu old school. Przedstawia Grzegorz Gustaw. Witam z Mekki kulturystyki Gold's Gym w Venice w Kalifornii oraz w kolejnym odcinku z cyklu Legendy kulturystyki, w którym przedstawię sylwetkę zmarłej niedawno ikony kulturystyki, widocznego tu na zdjęciu podczas treningu z Arnoldem, Dave'a Drapera. Zapraszam do oglądania. Blond Bomber, czyli Blond bombowiec, bo taki pseudonim nosił Dave Draper, jest prawdziwą legendą z czasów złotej ery kulturystyki. Dzięki swojemu charakterystycznemu wyglądowi, charyzmie oraz współpracy z Joe Weiderem przyczynił się bardzo do spopularyzowania kulturystyki na całym świecie. Urodził się w roku 1942 w stanie New Jersey. Treningi z obciążeniem rozpoczął w wieku lat 10. W szkole średniej zajmował się zapasami, pływaniem oraz gimnastyką. Dave miał naturalny talent do rozwoju mięśni, co zauważyli członkowie rodziny oraz przyjaciele i namówili go do startu w kulturystyce. W roku 1963 Dave w wieku 21 lat debiutuje w konkursie Mr. New Jersey, który od razu wygrywa. Podobno nie myślał o karierze w kulturystyce, pracował po skończeniu szkoły jako spawacz w fabryce. Legenda mówi, że Dave Draper zupełnie przypadkowo spotkał Joe Weidera, kiedy to zamówił nowe talerze do swojej sztangi z firmy Weider Barbell Company. Joe Weider, kiedy go zobaczył, był pod ogromnym wrażeniem jego ogromnej wówczas sylwetki i z miejsca zaproponował mu pracę w Santa Monica w Kalifornii.
6 tygodni później Dave przenosi się do Kalifornii oraz rozpoczyna pracę u Joe Weidera, a także zaczyna trenować w mekce kulturystyki. W roku 1965 Dave wygrywa tytuł Mr. America w klasie wysokich oraz overall. Rok później wygrywa zawody Mr. Universe, a w roku 1967 startuje w zawodach Mr. Olympia, w których zajmuje czwarte miejsce. W roku 1970 startuje w zawodach Federacji AAU Mr. World, gdzie zajmuje trzecie miejsce. W tym samym roku w Mr. World kategorii IFBB wygrywa swoją kategorię oraz kategorię overall. I ostatnie jego zawody to zawody NABBA Mr. Universe. W klasie wysokich zajmuje miejsce trzecie. Dave wystąpił także w dwóch hollywoodzkich filmach. W roku 1966 w filmie Lord Love a Duck, czyli Pan kocha kaczki, troszkę dziwny tytuł, i w roku 1967 Don't Make Waves, czyli Nie rób fal. W drugiej połowie lat 60. Dave Draper występował często także w telewizji, w epizodach w różnych serialach oraz jako Dave Gladiator zapowiadał sobotnie wieczory w jednej ze stacji telewizyjnych w Los Angeles filmy tak zwane Sword and Sandal, czyli Miecza i Sandała, w których grali zazwyczaj jego koledzy, że tak powiem, kulturyści, tacy jak na przykład jego idol Stevie Reeves. Dave przy wzroście 1,83 m ważył w granicach 96-106 kg. W bicepsie miał 53 cm. Trenując w mekce kulturystyki klubie Gold's Gym w Venice w Kalifornii, był partnerem treningowym wielu znanych kulturystów, w tym Arnolda Schwarzeneggera. Jeśli chodzi o jego trening, podejście do treningu było bardzo ciekawe. Ja określam Dave'a Drapera jako takiego hipisa kulturystyki. Podchodził do życia i do treningu bardzo, powiedziałbym, na luzie, tak po kalifornijsku. Trenował, dzisiaj by się to określiło, instynktownie, bez jakiegoś konkretnego planu. Często zmieniał treningi, czasami robił wszystkie grupy mięśniowe na jednym treningu. Lubił trenować w super seriach, szczególnie ramiona. Często łączył klatkę, barki i grzbiet też w treningu. Także ciekawe dosyć podejście. Jadł normalnie 7 posiłków dziennie, nie przywiązywał zbytniej wagi do trzymania jakiejś tam diety, ale jadł zdrowo. Przyznał się do stosowania sterydów, nie mogłem znaleźć jakichś szczegółów, jeśli chodzi o to, ale powiedział, że pod kontrolą lekarza stosował, ale dopiero po 10 latach treningu jako natural i widział dużą różnicę. Patrząc na jego zdjęcia z późniejszego okresu, kiedy wrócił do kulturystyki, ponieważ podobno w latach 70. po tym szczycie kariery popadł w alkoholizm, z którego wyszedł, powracając do ćwiczeń kulturystycznych. No i świetną formę zachowywał bardzo długo, jeszcze mając 70 lat wyglądał bardzo dobrze. Widać, że musiał być prawdopodobnie na wspomaganiu testosteronem. Dave Draper zmarł 30 listopada roku 2021. Dożył sędziwego wieku lat 79. Praktycznie do końca życia udzielał się w środowisku kulturystycznym. Był autorem wielu artykułów oraz książek, z których jedną z nich mam w swojej kolekcji i muszę powiedzieć, że jest to jedna z najlepszych, najbardziej szczerych książek dotyczących kulturystyki napisanych przez byłych mistrzów. Tytuł, jak widzicie, Brother Iron, Sister Steel. Brat żelazo, siostra stal. Naprawdę fajna książka, gdzie opisuje swoją karierę, a także treningi. Może tutaj dla przykładu podam jego trening na ramiona, który mi rzeczywiście imponował. Trening, jak widać, bardzo prosty, ale też, jak widać, skuteczny. Pierwsza superseria to uginanie sztangi łamanej stojąc na biceps, połączone wraz z wyciskaniem francuskim leżąc, 3-4 serie po 8-12 powtórzeń. Druga superseria to hammer curl, czyli uginania w chwycie młotkowym, połączone z wyciskaniem sztangi francuskim nad głowę stojąc. 3-4 serie po 10-12 powtórzeń.
Kolejna super seria, a raczej triset, bo tu widzimy trzy połączone ćwiczenia. Troszkę nietypowo zaczyna od uginania nadgarstków ze sztangą, czyli ćwiczenie na przedramiona, 3 razy 15 powtórzeń i połączone to jest z uginaniem ramion ze sztangą na biceps, 3 serie 8-12 powtórzeń i wyprostami na wyciągu 3 serie 12-15 powtórzeń.
Pomimo że Dave Draper nie startował dużo, ostatni raz wystąpił w konkursie kulturystycznym w roku 1970, nie wygrał nigdy tytułu Mister Olympia, to jednak pozostaje do dziś najbardziej rozpoznawalnym kulturystą, jednym z najbardziej rozpoznawalnych i znanych kulturystów w historii tego sportu. Być może dzięki współpracy z Vaderem czy występom w filmach, a przede wszystkim dzięki swojej charyzmie i charakterystycznemu, jak mówiłem wcześniej, wyglądowi. Dave przechodzi do historii jako prawdziwa ikona kulturystyki, prawdziwa legenda tego sportu. Dziękuję bardzo za uwagę. Na koniec, tak nietypowo, obejrzyjcie do końca, prezentuję okładki, wszystkie okładki magazynów kulturystycznych, na których pojawił się Dave Draper. Dziękuję subskrybentom za subskrybowanie kanału Legendy Kulturystyki. Tych, którzy nie zasubskrybowali, poproszę o to, żeby to zrobili. Pomogą mi bardzo w ten sposób. No i dzięki temu będzie więcej tego typu materiałów. Jeżeli Wam się materiał podobał, to kciuk do góry. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym epizodzie z cyklu Legendy Kulturystyki.